Cześć!
Cześć!
Jesteśmy Spacją się skacze i gramy w cudowną grę, jaką jest Rayman 3.
Rayman 3. Wracamy do tej gry po dłuższej nieobecności w życiu rzeczywistym. Byliśmy tutaj dosyć dawno, dawno temu.
O cholera. Ja już głębi nie widzę, a tu jest w chuj ziomaczków, którzy mnie gonią.
Tak, oni są dziwni, nie?
Oni tu... Jezus, ja już zapomniałem, jak to się gra. Tak, nie było nas dość.
Ich się jakoś unika? Nie wiem, jak to się... Bo oni od razu idą.
Mięsko skruszeje.
Ło, o się obliżują. Nie, już się nie dało zabić, już nie pamiętasz.
No, pamiętam, kopaczę sobie na nich, jak oni się zachowują tutaj.
A, okej.
Niech sobie pobiega, mięsko skruszeje. Okej. Co tu można zrobić w ogóle? Ja już nie pamiętam tej gry kompletnie. No, wracamy po dłuższej przerwie do grania w Raymanka.
Tak, tak jak mówiłam.
Tak, o!
O!
Tak myślałem, że tu coś będzie. Uhuhu, bym się spierdolił na glebę. Tak myślałem, że tu będzie jakiś niespodzianek. I oczywiście był niespodzianek. I oni tam na dole siedzą.
Philosopher Stone.
A, Philosopher's Stone, miałeś rację, no. Bo mi się wydawało, że Harry Potter się po angielsku nazywał, że to kamień czarodzieja, Sorcerer's Stone. A to Philosopher's Stone faktycznie.
Czy tak powinno być ogólnie?
No.
A nie wiem, jak było w grze, ja nie patrzyłam na grę.
A.
O, ta szybko płynąca woda.
Tak.
To są jakieś zielone gluty. Glutyszcze.
Glutyszcze.
Marazm, bardzo pięknie sobie radzisz.
Panowie, nie wstyd wam tak napadać na biednego chłopaka?
A on miał głos jakiś dziwny, rozdwojony.
Tak, jak stare chłopy. My tu nie byliśmy?
Nie przypominam sobie.
Bo była jakaś taka podobna plansza. Że też było takie góra, dół. I no tak jak tutaj była plansza.
Absolutnie sobie tego nie przypominam. W ogóle to wróciliśmy do tej gry po to, żeby naprawdę ją przejść, bo ostatnio to chyba był...
O cholera. Zrobiłem skok wiary.
A, to był dobry pomysł.
A nie, chyba jestem na początku. Tak, jestem na samym...
O nie.
Kurwie szczawie by mnie przeleciały, ale się nie dałem. Widziałeś, jak to zrobiłem?
Mhm. Na samym początku?
Nie.
Jesteś? Bo tego nie pamiętam.
No, to prawda.
Czyli dobry zrobiłeś skok. O, bezpiecznie w bok. Musisz tu na podejście. O, jaki ty mądry.
Tylko ja nie wiem, co tu się dzieje.
Właśnie bardzo dobrze ci idzie.
A ja to robię bardzo instynktownie.
Wiem. Intuicyjnie, no. Podziwiam ciebie.
Że wiesz...
Mhm.
<laughs> Ja nie wiem.
Wiem. Wiem, że nie wiesz. Nie dziwię się. Mhm. Kurde, jaki dźwięk w ogóle.
Tak, aż strach tam iść, jak z horroru.
Ja chciałam horror grać, a tu nie ma sensu.
A tu masz Raymana.
No.
I to wystarczy. Wydaje... Nie, no nie mogłem tu być.
Mm-mm.
Ta lokacja jest cała taka sama.
O, tam pucha jest.
No.
Ja zamawiam oczy.
To jest rakieta. Musisz stać akurat w tym. Nie!
Niech sobie pobiega.
Może najpierw zobacz, co tutaj się dzieje.
Tak, właśnie chcę to zrobić.
Chyba tam trzeba jakoś dofrunąć, dobiec, dofrunąć? Nie wiem, zobaczmy. A, to za krótkie jest, żeby...
No. Ha, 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 ha. Trzeba tego chłopa jakoś ominąć chyba.
Niech sobie pobiega.
No.
Mięsko skruszeje.
Aha. Okej, wiem. Chyba miałeś go po prostu odwrócić mu uwagę. Chyba to zrobiłeś.
Ło! Przyszli znowu. Tak? Myślisz, że to zrobiłem?
No, a możesz ich bić, nie?
Ja zapomniałem, czym się bije, wiesz?
By ci dali spokój. Tak, i teraz leć do góry i zobacz. Nie ma go tu, widzisz?
Nie ma go, no.
On tam jest. Po prostu musisz go dalej przegonić. O! O kurde, ale super!
Wysiemy mu szpik z kości.
Uciekaj, uciekaj. W gong wali? Nie.
O kurwa.
Zmusimy go do wystawienia czeku.
Co?
A, tu masz coś.
Zmusimy go do wystawienia czeku.
Czekaj, co tu się robi? Tam, na tamtą puszkę trzeba iść. Nie!
A!
Obiadek.
Kurde, no. A nie lubię tego, bo to jest jakieś...
Ale czekaj, jakbym go stąd minął przecież. Nie?
No, i tutaj zeskoczył, nie?
Tak. Tylko co mi to daje? Mogę go przywołać tutaj i po to, żeby potem tą puszkę wziąć.
No ale ta puszka jest niżej. No i ta puszka jest tam. Tutaj idź do góry.
Ale nie, żeby tamtą...
Tamtą. No. I to jest rakieta, tak?
Tak.
No to trzeba w gong pewnie. <laughs>
Wspaniała kamera.
Co? Co jest? <laughs> Może ustaw się trochę inaczej Raymanem, nie?
Tylko nie chcę spaść. O.
On tu przyleci. No i teraz musisz coś robić, nie? Tam jest jakieś przejście? Nie. Czemu tu przyszliśmy?
Nie wiem, bo tak to wskazywało, żeby tutaj przyjść. Bo tylko to mogę zrobić, wziąć sobie to. Tylko po co mi to jest? Nie? Iść tam dalej. Może się mogę czegoś złapać. Tak. Kurwa, nie wiem jak się puszczać.
Najpierw wbijemy mu drzazgi pod paznokcie.
Fuck! W którą to stronę?
Mózg.
Posłuchaj, robaczku. Walnij w gong. To przyciągnie knarenów.
Dobra, jest dobrze.
Naplujemy mu w oko.
Knareny to są.
Tak.
Kurwa, ta kamera, nie?
No. Ach. Chyba mogę... Kurwa. Chyba mogę iść tam bezpiecznie.
Mhm. Tam jest knaren.
Tam jest knaren.
Gdzie one drą mordę?
Chyba nade mną. Tu jest pucha.
Ale się nie da spojrzeć. Co to ta pucha? Już nie pamiętam. Ten żółty to było co?
Rakietka?
Nie. To chyba helikopter, helikopter.
Helikopter. Kurwa, kotak mi kamerę wykręca, że... I nie wiem, gdzie lecieć trzeba.
Nie wiem. A muszę te klatki ratować?
Nie.
A. Tylko co tu zrobić teraz?
No normalnie, tam wrócić. Poczekać, aż knaren przejdzie. Doskoczyć tam się da? Chyba nie za bardzo, nie? On musi pójść i ty tam dalej? Ja nie wiem.
Ale jak zabiję tego, to on mi może coś dać, nie? Jak uwolnię tego.
Tak, albo diamenty, albo coś.
No właśnie.
To nie jest powiedziane, co on ci może dać.
No wiem właśnie, wiem. Kurwa, coś...
Tylko ja nie wiem, gdzie on jest. Nad tobą?
Wydaje mi się, że nade mną właśnie.
Wow!
<laughs>
Dobre!
Lecę, nastawię sobie dysk twardy.
Dejcie coś, kurwa, pany.
Da, diamenty ci dadzą. No.
Ty chuju.
Ehe! Dobrze, 1500.
Ale mogę poczekać, aż ten knaren tu przejdzie i przelecieć i przebiec.
Mhm.
O kurwa.
No idź stąd.
Ale gdzie?
No w dół. Tam masz przecież, widzisz, możliwości wiele. Co? Przecież możesz się wspinać, możesz skoczyć.
Łap się. Ale nie, myślałem, że się nie złapię przed dziurą, kochanie.
Czeku in blanco.
Nie wiem.
No w dół raczej, nie? I tam, na korytarz.
No dobra.
Brać go.
Z czym ty to robisz?
Tym, spustem tutaj.
A, okej.
Mój tata jest silniejszy od twojego. Akurat. Właśnie, że mój jest silniejszy. Znajomy mówił, że jakby co, to nawet psu dałby radę. Panowie, przestańcie chrzanić o swoich starych.
Co to za teksty? Panowie, przestańcie chrzanić o swoich starych. O, te duchy lecą, słychać.
A, tu po prostu one się spawnują w tym miejscu, tak? Gdzie są te szczeliny mocy. Kurde, co to za level jest chory? Że ja kompletnie nie wiem, o co tu kaman.
To dawaj, ja teraz spróbuję.
Dobrze, proszę. Dziękuję, Zmoro, że mnie uwolniłaś od tego, bo ten level był moją zmorą.
Ale nie chciałeś mi tak szybko dać, tylko jeszcze coś musiałeś zrobić.
Nie, nie chciałem ci dać przy duchach przecież.
Zapomniałam, czym się bije.
Ja też ciągle zapominam. Dlatego <laughs> rzadko biłem te duchy, bo zapominałem, którym guzikiem.
Jak tam wejść?
No do góry.
No wchodzę, ale... O.
No, musiała cię kamera wykokosić.
Kurwa, czemu jest odwrócona oś znowu?
Zawsze jest w napadzie odwrócona oś.
Nie, nie zawsze. Normalnie się gra, nie tak.
Tak? Mi się wydawało, że była, bo mnie to denerwowało.
No oczywiście, przecież jak skręcam w tą, no to nie w dom.
To nie wiem czemu.
No nie, coś jest popsute.
O, kurwa, że ja nie wpadłem. No to musisz gong uderzyć.
To zawsze tutaj była odwrócona oś, właśnie przy tej, żeby utrudnić zabawę.
O.
Trzeba to naprawić znowu.
O, najpierw ich postanowiłaś uwolnić.
No.
Jezus, ale że ja czegoś tak prostego nie wymyśliłem.
W sensie?
No, że wystarczy to na bok przeskoczyć.
No, musisz komentować teraz.
A ja już trzymałem oddech, żeby, wiesz, być przy tym z tobą. Ale te knareny są głupie. Nie? Mi się nie podobają te levele skradankowe.
No, ale musiały być.
No. Ja już w sumie zapomniałem, co on tu robi. Jaki jego cel jest życiowy, wiesz? Raymana.
O kurde. No i teraz tutaj jest...
O, samo naprowadza się.
Nie, nie naprowadziło się samo. Teraz tutaj jest dobra, nieodwrócona oś, a ogólnie jest odwrócona.
Mhm. A ja nic nie grzebał przy tym.
Okej.
O,
O. Jeszcze tutaj oni są, no ale...
chuj z nimi.
Jebać ich, nie?
Jebać ich.
Pamiętasz, że to miał być content family friendly?
No jest. W chuj family friendly. Przecież teraz dzieci są gorsze niż...
Niż dorośli, nie?
Tak. Są spierdolone gówniarze.
Dobra, nie, źle ludzie.
No, super jest. Jak na takie trudne levele.
Chciałbym, ale tata chyba mnie nie puści.
Tutaj nic nie ma.
Coś kiepski miał ostatnio humor.
O. No. Cały kiepski miał ostatnio humor. Ho, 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 ho. O.
O, tam w chuj ich jest.
<laughs>
Cholera, no. O!
Co jest?
Ty żyjesz. Przeżyw z ciebie.
O kurwo! Nie dokuczaj mi.
Przypierdol. To wygląda na zbyt proste, nie?
No.
O, lala, burżuła, ha, ha, ha.
Automat.
Mhm. Czyli musisz przejść tak, jak przyszłaś za pierwszym razem, bo tam się nic nie ruszało.
Tędy szłam chyba, nie?
Nie, wydaje mi się, że nie, ale dobra. Może to też będzie poprawna droga.
Co, i tędy szłam?
Tak. Tylko że wiesz, od drugiej strony tak jakby.
No to czemu mi od razu nie powiesz? Ta, nie, nie tędy, tylko tak, ale od drugiej strony. Jestem Marazm, ja ci wszystko powiem, jak się żyje. Tak, tędy szłaś, ale od zupełnie innej strony. To jest dokładnie to samo miejsce. Nie da się, kurwa, z tobą żyć.
Nie mów tak.
Jak teraz do góry wejść?
Nie wiem.
A coś wiesz?
Nie da się ze mną żyć.
No, nie da się. Tak totalnie, nie? Ej, jak tu wejść?
Nie, nie, nie potrafię tłumaczyć. Tam było coś. O.
Tam, czyli gdzie?
No patrzyłaś, odwróć się w zupełnie drugą stronę. O.
Proszę bardzo.
Proszę bardzo.
No, weź to.
Jak mówię tam, to zazwyczaj mówię w momencie, w którym na coś patrzysz. Albo patrzyłaś.
Dobrze, i którędy szłam, twoim zdaniem?
Tu. Albo i nie. Chyba że dopiero teraz to działa.
Chyba tak.
No, więc to całkiem błędne było.
Nie rób sobie nadziei.
No.
No tak. No i spoko. Może teraz będziesz miał...
Chcesz z powrotem?
Nie, nie, dawaj.
Brać go. Ja zamawiam na oczy.
Ledwo co już pojawiają się koledzy.
Tak, dzień dobry.
O kurde. Tu masz platformówkę, lubisz się.
Tak.
No, to stabilna.
O Holender. Co mi, panie, dasz w ten chujowy czas? Nic mi nie dasz. Chyba tu trzeba iść.
Tak.
Dobra, <laughs> złapał się. Myślałem, że się wpierdolę w
Udało się.
Odkąd umarła Sally, jestem taki samotny.
bagno.
No.
Kogoś przytulić, komuś się zwierzyć. Ja zamawiam.
<gasps> Zostań tutaj, to trząknie i zlecisz w dół.
Ło, skurwysyny jebane.
Jestem na początku znowu. A oni nie spadną zaraz? No właśnie.
O nie.
O, stary przyszedł.
Król szamanów.
Wyglądasz na spryciarza, przybyszu. To dobrze, lubię spryciarzy. Mają smaczniejsze mózgi.
O nie.
Zobaczymy, jak sobie będziesz radził na arenie.
Globox przyjdzie najebany i mu wpierdoli. O, arena. Cudownie. Dobrze, że to moja tura.
O nie. Arena. O Jezus.
Rayman, tu jestem!
O, dzień dobry, pan Globox.
Cisza! Rayman, to mój kolega jest.
Mówię cisza!
Ale ma VIP-owskie miejsce przynajmniej.
Get him, Rayman! Make him eat his hood! Morda w kubek głupia cholero!
<laughs> Jemu się Czarnuch wkręcił w normalny, wiesz, dialog z
Tak.
Będzie walczył Reflux.
Globoxem.
Jeszcze nikt go nie pokonał.
O Boże.
Naprawdę ci się wydaje, że taki herlak ma szansę z nim wygrać?
Ciekawe, jaka będzie sekwencja. No oni tu mają sekwencję, nie?
Tak.
Nie, serio, naprawdę sądzę, że twój przyjaciel zabłyśnie na arenie, kiedy Reflux podpali jego truchło.
Aż muszę wstać, żeby się skupić. Reflux?
Tak.
Czas rozpocząć pojedynek!
Żołądkowy.
A jak grałaś sobie dawno temu, to doszłaś tutaj?
Tak. Doszłam. Trzeba zlatywać. Musisz lecieć i się siatki trzymać, bo są puszki, którymi możesz go... No ale musisz się przytrzymywać, kochany, no. No i go to musisz. W którymś momencie. Na pewno nie w tym, bo on jest teraz w szale. A teraz też to nie działa. A nie musisz czasem go podkręcić i dopiero wtedy walnąć? A nie takimi krótkimi strzałami? To już ci się kończy jakby coś. Skończyło ci się.
O cholera.
No teraz. O, widzisz? Idealnie to zrobiłeś. Marazm. Jesteś cudowny.
Ależ dziękuję.
Kończyła ci się puszka.
Ja wiem.
Taka muza jakaś taka, ja nie wiem.
Kurwa.
O, trzeci raz się nie...
Da się, tylko zasłonił ci jego plecy, nie?
A, bo to jest z różnych stron.
No, on ma plecy.
Jest wpływowy. Ma plecy.
No.
Kurwa, w złym momencie wszedłem. Bardzo długa ta sekwencja będzie.
No. Tak, no to o to chodzi.
Żeby zmęczyć człowieka.
Żeby człowieka zmęczyć.
A, spierdalam stąd. Baw się, goń się, leszczu.
Sam się goń.
Kurwa mać! Pogoniłem się sam. A teraz mogłem go bić.
Zbieranie życia tylko po to, żeby je stracić, to na takiej zasadzie, nie? Tak się odbyło.
Ale po puszkę poszedłem bardziej.
To no, tu też trzeba patrzeć na ten aspekt przetrwania. O, znowu te swoje.
Coś mnie bije, jak nie patrzyło, ale chujowo. Widziałaś?
Tak, widziałam. No. Kolejny też ma tylko 3.
Oni bardzo chcieli tą skradankę wydłużyć.
Tak.
No bo w sumie łatwiej jest zrobić długi taki motyw, niż wiesz, niż motyw faktycznie platformówkowy, bo on wymaga no większego zaangażowania jakichś tam, wiesz, designowych rzeczy.
Jezus. Kanaren oszalał. Kanaren. Bij go teraz, no, bo teraz to już. Kurde!
Jeszcze.
Co za cwaniak, nie?
Dobra, ale raz mnie uderzył i teraz giniesz. No. O Boże!
Brawo!
Dziękuję, kochanie moje.
Widzisz, jaka satysfakcja?
Jeszcze raz mi podskoczysz, a nabiję cię na tę twoją wykałaczkę!
Jaką wykałaczkę?
Jaką wykałaczkę, no?
Chyba tam błąd w tłumaczeniu jakiś.
No. Jeny. Moi drodzy, zaraz kończymy. Tak nie chcę nic mówić, ale już zbieramy się powoli ku końcowi, jeżeli chodzi o odcinek. Obejrzyjmy jeszcze to wideo, które prawdopodobnie będzie po angielsku.
Tak, bo tu chyba koronacja Raymana nowego króla Karenów, czy co? Nie wiem, nie. Bo król zostaje ten sam.
Rayman, you fought heroically in the arena, even though it kills me to have to say it. Reflux has never known the taste of defeat. Shut up, you idiot.
A, biedny.
I'm the king. As a reward, you shall receive the power of Leptus.
Nie, nigdy nie zaznał porażki.
Tak.
Oh, Leptus!
Jezus.
Oh, father of the Canarian people! Give to this mighty, mighty warrior the greatest of powers!
Co jest?
Super moc jakąś dostajemy.
No. Czego to ja nie pamiętam już.
I teraz Rayman będzie R od rozpierdolu w Raymanie.
A Globox G od gówna.
Tak, no widzisz, zesrał się.
No, zesrał się. Dobrze, zbierzmy sobie diamenciki.
Wow, ciekawe, na czym polega ta moc Tetrisa.
Moc Tetrisa. Dobra, no to cóż, czym jest moc Tetrisa, dowiemy się w kolejnym odcinku.
Dokładnie, pa!